Dobra, posłuchajcie mnie. Dziewczyna mnie namówiła, żebym poszedł nagrać jarmark.
Może rurkę zjemy.
I to jest stawianie się w niekomfortowej sytuacji. Trzeba wychodzić ze swoich stref komfortu.
Siku.
Stitches. Mięso. Między ludźmi. Chciałaś te chyba do pierników.
Wałek. Nie kamerujemy. Bardzo negatywna atmosfera.
O, poczta polarna. To jest to, czego my potrzebowaliśmy w życiu.
Mikołaja?
Na pewno studio Mikołaj.
Chodźmy zobaczyć Mikołaja.
No jak? No do stacji mieliśmy iść najpierw. Pewnie tu są listy w środku. My mamy wysłać pocztę polarną list. Zapraszam Śnieżynkę. Proszę wysłać list do Mikołaja. Dziewczę stwierdziło, że się nie przygotowało na list do Mikołaja, więc nie wysyłamy dzisiaj. O ty, co tu jest? Ale chłop kuje z lodu. On prywatnie to robi. O kurde, ty, spotkaliśmy Mikołaja. Halo! Czemu ten Mikołaj jest taki smutny?
Ale za brzunie się trzyma.
Ale czemu on jest smutny? Nie jara go to, że on jest Mikołajem? Oj, macha do nas! Cześć, Mikołaju! Mikołaju, jeżeli to obejrzysz, powiedz mi, czemu jesteś smutny? Usiądziesz na kolana. No tak, to ja. Ja ten, plancza zrobię dla Mikołaja.
Dobra.
Można zdjęcie z Mikołajem?
Byłeś grzeczny w tym roku.
Byłem grzeczny, jak coś. Serio byłem. Moja prezentacja na mikołajkowy prezent.
Ale prezenty to się dostaje, jak jest się grzecznym, a nie z umiejętności.
No jak?
Ale to trzeba być grzecznym cały rok.
Zawsze się siadało i powiesz wierszyk, to dostaniesz albo wierszyk, albo umiejętności. Ja nigdy nie umiałem wierszów opowiadać, ale umiałem ćwiczyć. Dziękuję, Mikołaju.
Zobaczymy, czy dostaniesz prezent.
Ty, on się nawet nie ucieszył z plancza mojego. Ty, bez kitu, on to Sigma.
Patrz, jakie śliczne.
A wiesz, że tutaj ten?
A wiecie, że możemy taki zrobić dla was na odcinku?
A wiesz, że tu krasnale mieszkają? To jest koło gospodyń wiejskich, sami swoi w Szczepankowie.
Niesamowite to jest.
Tu można licytować domki. Ciekawe, czy da się w nich mieszkać. Ja bym chciał zamieszkać w takim domku.
Jak po tym filmie. Oglądaliśmy film ostatnio Pomniejszenie.
Gdyby miała pani okazję zamieszkać w takim domku, zamieszkałaby pani w takim domku? Oczywiście. No, życie jakby szczęśliwsze się wydaje.
Ja bym tutaj chciała. Tu sołtys mieszka w ogóle.
Co to jest jaka chata? Mikołaju. Wow.
Pokaż reniferka.
Sękacz, co ty gadasz w ogóle? Ona sękacz z mrowiskiem pomyliła. Uwielbiam sękacz, lubię z herbatą jeść sękacz.
Boże, Hasanie.
Zatańczymy pod tą latarnią? To by było na tyle z tego jarmarku.
Ja mówiłam, że szybko.
Dziękujemy wszystkim. Nie wysłaliśmy listów na poczcie polarnej, bo Śnieżynka uznała, że ona jest za grzeczna, żeby robić takie rzeczy.
I ja dostałam już swój prezent w tym roku. Mam ciebie.
Ja też swój dostałem. Mam ciebie.
I spędzimy razem święta, tylko ty i ja.
Tylko ty i ja. Tylko we dwójkę spędzamy święta. Cześć, chłopcze. I na pewno też po Wigilii naszej we dwójkę pojedziemy sobie na salę poćwiczyć.
Pokażemy wam to może na żywo.
No, spędźmy razem święta.
Bo wiem, jak to jest, jak na przykład ja ze studiów zjeżdżałam do domu na święta, tak, zjadłam przy stole, prezent dostałam, siadałam i nie miałam co robić.
No, ja to samo.
A tak
Ja to samo, ja wracałem i w Lola grałem.
to możemy wszyscy razem sobie posiedzieć i na żywo, wiesz, pogadać w sumie.
No, więc jak będziecie chcieli live po Wigilii, żebym odpalił z treningu, żeby się wpasować w trendy tego świata, nie będę przeklinał.
Nie w trendy, tylko to, że chęć takiego rozwoju, samorozwoju.
I stawiania się w niekomfortowych sytuacjach, ale nie ruganie się, to jest dla mnie niekomfortowa sytuacja. Też rozumiem Człowiek ma 26 lat, może to już jest ten wiek, że nie wypada.
Nie może, tylko na pewno.
Tego to jeszcze nie wiem.
Dlaczego?
No dobra, no to za każde przekleństwo 5 zł. Czy my to już w tym miesiącu? <laughs> Bo to już...
Tak.
Serio?
To dobro od tego odcinka. No bo teraz zapowiedziałeś, więc od tego momentu zaczynamy.
Czy wolicie jechać ze mną na salę, czy z nią piec pierniki? Bo ja wiem, że oni chcą ze mną jechać. Nagrywamy właśnie ćwiczenia, tłumaczenie. Chcę wam pokazać jedno ćwiczenie, które będzie na kursie, czyli wiosłowanie Patrykiem. Chodź, Patryk. Ustawiamy się w pozycji bocznej. Mamy tutaj w ten oto sposób zapleść ręce. Jedną rękę stawiamy na biceps, zegnij kolana, rękę kierujemy pod udo kolegi. Tutaj mocno sobie trzyma. W ten oto sposób wiosłujemy Patrykiem. Jeżeli mamy partnera treningowego, możemy sobie pomóc w sposób następujący. Bierzemy Patryka i dalej wiosłujemy. To ćwiczenie to było wiosłowanie Patrykiem. Dziękuję, Patryk.
Dziękuję.
Fajnie się wiosłuje, to był Patryk. Gdzie są moje fartuchy? Na parapecie. O proszę, jakie miejsce. Co dzisiaj robimy? Kurczaka curry.
Kary kokosowe.
A czemu?
Mam ochotę. Pulpę chciałeś jeść, to jadłeś. Po prostu kwestia, żeby ci było wygodnie. Nie jest tylko to, na co mam ochotę, bo jakbyś zajrzał do lodówki, to byś wiedział, co tam się kryje.
O, pewnie coś kupiłaś.
Dlaczego mam kupować, jak ja umiem fajne rzeczy robić?
Ty o serniku mówiłaś.
Coś poniosło mnie chyba dzisiaj.
Zakalec. Co to jest?
Sernik z ciasteczkami Oreo.
Co jest?
A drugi sernik to jest sernik, no tam jeszcze, sernik na spodzie z ciasteczek Oreo z brzoskwiniami.
Co? Co? Co jest?
Bo wyszło mi za dużo masy.
Co ty gadasz? Ale że
<laughs> Jezu, prawie byś mnie uderzył.
Jezu, co to jest? Co to jest?
No ostrożnie.
Co to jest? No i to widzisz, to nie moja wina.
Ale on, ja właśnie nie wiedziałam, czy on jest Możesz przytrzymać kamerę?
Nie mogę, bo...
Nie, ale tak nie trzeba.
A odciąć?
Zamknij go! Mati, zamknij go! Trzeba obkroić go dookoła. Na ten talerz to ci życzę powodzenia, złamiesz go. Chleb, tak jak lubicie.
Ja lubię taki chleb.
Jest jeszcze wilgotny, bo ja go wyciągnęłam niedawno z piekarnika.
O,
Ma bardzo dużo białka, bo jeszcze białka dodałam.
ile białka?
O Boże, tam było 5 skyrów, białko.
Co ty gadasz?
Są ciasteczka Oreo.
O kurde.
O nie, nie jest słodki.
No bo pewnie bez cukru robiłaś, ale...
Dobra, następnym razem dałem erytrytol, ale będzie dopracowany. Jak taka pianka.
Wow, naprawdę wow. Nie no, fajny wyszedł.
Trzymaj.
Moim zdaniem i tak słodki. Taki godzinka, jak ty.
Wyszykowałam się na przyjście Matiego. On wchodzi na chatę i się pyta, czy coś się stało. Niesamowite to było.
Czyli ty się tak ubrałaś na prezentację sernika?
Nie zawsze jestem ubrana na biało.
Większość aniołów chodzi w białym. No właśnie, tylko że ty nigdy nie byłaś właśnie taka, że wróciłem na chatę, ty jesteś jakaś, nie wiem, brudna. Bardzo bym chciał go spróbować.
Nie wiem, czemu tak się stało. Przepraszam.
Pokaż, no. No pokaż, bo czego jest.
Kurde, no. Pokaż spód, jaki jest z ciasteczek Oreo.
Czyli ty taka domowa dzisiaj byłaś, że taka, wiesz, pani domu prawdziwa.
Tak, jeszcze ogarnęłam trochę chatę.
Domu prawdziwa pani. Domu prawdziwa pani.
Dobry?
Pychotka.
Czuć brzoskwinie i te ciasteczka? Oj.
Taki baskijski na sterydach.
O nie, spalony spód.
Nie, to Oreo.
Ale jadłabym.
Też ma białko?
Oj, dużo.
A?
Mhm.
Ile białka?
Której było 5 skyrów, 30 gram białka i jeszcze 4 jajka.
Ale już wiem, co następnym razem poprawić i będzie... Ja chcę kawałek jeszcze.
Pycha.
Wiesz, że ja serio nic nie jadam.
Ogólnie szefowa to jest taki ewenemencik. Jak ja się pytam, na przykład, czy jesteś głodna, to ona mi kłamie, że na przykład nie jest głodna.
Nie kłamię! Wiesz, że jestem głodna, jak nie jestem głodna. Dobra, to na oko będziemy robić jak zawsze.
Dobra, to ja słyszę, że cebula jest.
Tutaj jest cebula przygotowa i na patelnię.
Tu?
Mhm.
A wiedziałaś, że po to jest to, żeby przez to cebulę dać?
Wiedziałam, ale dobra przypominajka.
Ale po to ona jest.
No ale tak wysoko i to No i strzeliło ci z tej dziury i odbiła się tam cebula.
Ale ona po to jest właśnie. No ale po to ona jest ta dziura.
A w piekarniku piecze się cieciorka.
Co dalej?
Pulpa.
Czyli jeszcze nie?
No nie, bo musi się podsmażyć pulpa.
Co teraz?
No nie. Ale sobie stanąłeś tutaj tak elegancko.
Cebula jak cebula. Cebula ma warstwy, ogry mają warstwy, Zakrzew ma warstwy, szefowa ma warstwy, patelnia ma warstwy, Patryk ma warstwy, kurs ma warstwy.
Kurs ma poziomy.
Aha. Kojarzę jakoś dom z takim czymś.
<laughs> Moja mama tak.
Słyszałem, nie? Że już obiad jest gotowy po tym.
Ale no nie uderzaj, bo zepsujesz w końcu płytę. <laughs>
Ty, a Magda mówiła nie mieszać, że to jest problem Polaków, że oni mieszają. Magda, przepraszam, tego nie ruszam. Przepraszam, Magda. To jest właśnie nasz problem, że my mieszamy. A ona mówiła, nie mieszaj. To ty co robisz? A mieszasz. I jeszcze to.
Robimy dźwięk. Mati! Co z tego wyjdzie? Pierwszy raz ogólnie to robimy.
Pulpa.
No i dawaj pulpę.
Ojej. No ja nie wiem, Magda mówi nie mieszać.
No ale ono tam czasami miesza, jak ja patrzę na odcinkach.
Magda, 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 Magda.
Magda, Magda, Magda.
Ono tu przyjdzie, niech z nami coś ugotuje. Albo my, żebyśmy coś ugotowali.
Dobra.
Kurde. Ile tego?
Nie wiem. Nie za dużo, bo będzie niedobre. Już, błagam ci, już. Niesamowity jesteś, mówię ci już. Dajesz jeszcze trochę tego.
Mieszać?
Albo nie. To jest chili teraz dajemy. Tego. Nie za dużo, będzie ostre. Nie zjem.
Nie, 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 nie zjem.
Nic nie zjem.
Do moich przypraw zawsze używam dań Kamis.
<laughs> Do moich przypraw.
To sprawia, że moje przyprawy są aromatyczniejsze. O, już jak nie nawet nie dałem.
Już! A, <laughs> przedobrzyć.
To ja doprawiam. Ja mam to wyczucie smakowe.
No nie wiem. Nie za dużo też. Ci ufam w tej kwestii.
Ja też tobie ufam.
Dobra, ostrą daliśmy, tego nie. Dodaj trochę tego, zobaczymy. Kupiłam coś takiego, ja nie wiem.
Czosnek płatki. A ostatnio Magda na filmie się wkurzyła, że za grube były płatki. O, ja nie wiem, Magda...
O, jakieś twarde już, bo ja nie wiem, co tu się zadzieje z tym.
No, ja też nie wiem, Magda nie...
Może to zmięknie. Gorzej, jak to będzie strzelać między zębami.
To już zostaw Magdzie. Powinno być zdjęcie Magdaleny Gessler tutaj gdzieś.
Ale to wszystko przed nami.
Jako patronat.
Tylko trzają w jakimś świątecznym vibe'ie, jakąś trochę więcej niż pół puszki.
Patronat kuchni.
O, poczekaj, zanim otworzysz, to chciałam, żebyś wstrząsnął. Weź to wymieszaj może.
O Jezu, ty, Jezu.
Dobra.
Dobra, zobacz.
Nice. Nie całą puszkę. No jeszcze. Dobra, już. Weź to niuchaj. I jak to tam się prezentuje?
No wygląda mniej więcej jak gówno. No ale wiesz, nie mów hop, póki nie spróbujesz.
Jeszcze 4 łyżki sosu sojowego.
Ile? Jeżeli chcecie, żebyśmy kiedyś zrobili z szefową gotowanie jak w Ratatouille, że szefowa mi usiądzie na barana, wiecie, będzie mnie za włosy targała, a ja będę robił, co ona mi każe, czyli to co zawsze, czyli nic się nie zmieni, oprócz tego, że mi usiądzie na barana, to dajcie znać.
Pół łyżkę czubatą masła orzechowego.
Jakie ty przepisy wynajdujesz, Magda? To mnie to szokuje. Ostatnio ty mnie za bardzo zaszokowałaś.
To jakoś gęstnieje.
O, bardzo, bo tu procesy zachodzą.
Trzeba to spróbować, czy nie trzeba dopieprzyć.
Dopieprz tam, dopieprz tam. Nie, no kurde.
To jest bardzo miłe, ale później to po tych randkach nie wiem.
<laughs> Ja przyszedłem tu z kamerą powiedzieć prawdę, że ja zrobiłem pulpa, a szefowa zrobiła ciecierzyca i zrobiła kurczak, bo
I doprawiłam jeszcze to, dodałam jeszcze trochę mleka. Tam są jeszcze chlebki, już się robią z oliwą i z czosnkiem.
montowałem przy okazji i jeszcze ćwiczenia zgrywałem. <laughs> My to, że tak powiemy, taka multifunkcja, tak zwana multiplast.
Ciecierzycę i wymieszaj. Wow, Mati, niesamowite.
Mieszany, mieszany.
Wygląda źle, ale...
Czy ja wiem? Fajnie wygląda, ci powiem. Ja to lubię tak. A tu ser by nie pasował?
Dobra. Nie.
<laughs> Ty jesz jako weganka tylko takie coś.
Wegetarianka. Już jeszcze nie używajmy tych określeń, bo ja też jem owoce morza i ryby.
Wegetarianka. <coughs>
Oni będą wściekli.
Dla wegetarian, a jeżeli nie chcecie, to kurczak tu.
Indyk.
Tu, tu, a ja tu.
Zaraz zobaczycie na podaniu.
Przygotowałem Państwu chlebki nan, sram pam pam, ciecierzyca sram.
Przygotowałem?
Połowiczny. Tak się prezentuje, czyli w chlebek tutek siup. Masz taki burger. Uznała, że ja za dużo ostatnio burgerów jadłem, to mi zrobiła taki fit, tak? Łapę przypiąć? Łapa jak u Greka, a chlebki jak u szefowej.
Cie indyjskie. A to <laughs> jak to wygląda w ogóle, ale jest dobre.
No zazwyczaj indyjskie tak wygląda, nie?
Smacznego.
Smacznego i czekaj, my się chyba żegnamy już z nim.
Miłego dnia lub wieczoru.
Bon voyage, au revoir.
Żegnam się z wami, bo wyjeżdżam.
15 grudnia.
Się przyda akurat na teraz.
No teraz? O jak, proste, że tak. To co szefowej, szefowa lubi jak pachnie mężczyzna, to tak lubi jak pachnie mężczyzna. A ja tak będę pachniał, jak się wykąpię.
Musiałam skleić taśmą, bo nie mogłam tego złożyć.
Jest bardzo kreatywne kupić, a szefowa mówi nie, nie, nie kupuj, bo może się tak stać, że od jakimś cudem będzie gdzieś. <laughs> A ja mówię, tak, ciekawe gdzie. No i się tak stało, że jest.
Jak możesz zapominać o karteczkach?
Nie ma żadnej.
Zawsze są.
Sentencja <laughs> dla mężczyzny, który zawsze pachnie niesamowicie. A, ten zestaw to tylko małe przypomnienie, że śmierdzisz. Idź przez świat pewnym krokiem, bo jesteś niezastąpiony.
Nie mówi się takich rzeczy.
Czemu nie mówię?
Wszystkim się nie mówi. Ten, co obejrzał kawałek Ogniem i Mieczem.
Co sama?
Tak, no nie wiem, no ty chcesz to oglądać jeszcze?
No teraz puszczę.
Jak teraz? No jak ja muszę tylko włosy wysuszyć i wychodzimy.
Do kawy. No taka, ja jeszcze widzisz, ja rzeczy muszę zrobić.
Umyć się.
Kawkę wypić, widzimy się gdzieś. Bo to wymagało po prostu głębszego podejścia do sprawy. Tu jest łyżka. Są bardzo zimne lody, nie?
Najwyżej.
Mamy gdzieś.
Sernik białkowy, czyli zimne lody i na to jest sernik ciasteczek Oreo, gdzie lody też są Oreo. Na to idą brzoskwinie.
To właśnie tak sobie pomyślałam, że musimy jednak wyróżnić się, bo konkurencja jest duża, bo jednak my chcemy, żeby do nas goście przychodzili i od nas zamawiali to jedzenie.
Właśnie to jest też czasami problem, nie? Ale można po prostu na dwa widelce tak jakby lecieć. Zimno mam.
Nie, dlatego że zastanawiam się, co wam odpowiedzieć, bo prawdy, to znaczy ja i tak skąd się wzięły, gdzie
Gorące mleko.
Powiedziałam greckie pierdy. No, że syfy ci zrobił, że z dupy.
A, dobrze się czuję po Greku. Check form. Check form dla Greka.
Mężczyzna został naładowany Grekiem w polskim domu. Jedzenie dla Greka, u Greka, dla Greka, dla gimnastyka.
Ja nie wiem, co byś ty musiał zjeść, żeby źle wyglądać.
Gdzie? Kurde, tak to jest. Ćwiczysz od dziecka, to masz formę od dziecka. <laughs> Tak jest. Fryderyk. Śliczny Fryderyk.